Cisza i spokój i promienie nadziei. To, to są te hasła, które przychodzą mi na myśl, kiedy, kiedy zastanawiam się nad zaletami ubogowęglowodanowego stylu żywienia i umiejętnej leko czy insulinoterapii. Wczoraj miałem przyjemność rozmawiać z mamą Wiktorii i bardzo ciekawą rzecz a, usłyszałem, a mianowicie, że lekarze uważają e, przypadek jej dziecka za, za jakiś